Skoro jestem taki mądry, to jak ja bym to rozwiązał? Jak według mnie powinien wyglądać Gothic dwa, aby był spójny z tym, co prezentuje Gothic pierwszy? Po pierwsze, usunąłbym wątek Wojny Bogów. Coś, co zdeterminowało całą sagę i w dłuższej perspektywie tak naprawdę pogrzebało samego Gothica, jak i Piranię oraz Jowood. Jak mówiłem, ten wątek pojawił się w drugiej części, więc tak naprawdę powodem usunięcia nie byłoby widzimisię, tylko brak ciągłości z pierwszym Gothiciem. W pierwszej części z trzech tomów Mądrości Bogów dowiadujemy się, że są trzy bóstwa. Dowiadujemy się też, jakie są relacje między tymi bóstwami a ludźmi. W tomach tych nie ma informacji o śniącym, do którego modli się Bractwo z Bagna i ma to potwierdzenie w świecie gry. Ponieważ nikt nie wiedział, czym jest śniący, nikt o nim nie słyszał i światło na niego rzuca dopiero Ur-Shak, wygnany orkowy szaman. No właśnie, orkowy szaman. W księgach Mądrość Bogów nie ma niczego o orkach ani ich